Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w materiale wideo, w którym chcę poruszyć temat zastosowania węglowodanów w trakcie wysiłku fizycznego, czyli jak to zgrać ze sportem, ze sportem wytrzymałościowym, jak to zgrać na przykład ze sportami walki, bo tutaj bardzo często zadajecie mi takie pytanie. Zatem węglowodany w trakcie treningu. Jak to zrobić dobrze? Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do meritum tego odcinka, chciałbym Cię prosić oczywiście o zerknięcie na drugi mój kanał, e, Siła Spokoju Instytut Flow, który związany jest z treningiem oddechowym, z wydolnością psychofizyczną e, stymulowaną poprzez medytację Mindfulness Flow i na przykład autohipnozę. Bo być może e, nie wiesz, że jestem trenerem oddechu i hipnoterapeutą klinicznym, trenerem medytacji, który to narzędzia stosuje, aby wspierać swoją wydolność psychofizyczną. Akurat w tym przypadku, i mówimy o wydolności tlenowej, jest to ściśle związane z tak zwaną blokadą czy też ścianą, której możesz doświadczyć w trakcie wysiłku fizycznego, szczególnie jeżeli jesteś na diecie ketogenicznej, dlatego uważam, że jest to temat adekwatny również i dla Ciebie. Zatem, jak to wszystko rozegrać z węglowodanami? Bardzo często zadawane pytanie. Otóż, po pierwsze, chciałbym Ci zwrócić uwagę na odpowiedni poziom glikogenu. Lata, lata, lata temu, bo było to naprawdę bardzo dawno temu, ucząc się od Stu Mittlemana, który wówczas był dosyć znanym ultramaratończykiem. Jego rekord wówczas, to było w dwa tysiące, nie wiem, drugim, trzecim roku, to było przebiegnięcie tysiąc siedemset kilometrów w czasie dziewięciu dni. I to było na ówczesne czasy dosyć dużo. Oczywiście te, zauważ, te granice się przesuwają, no bo człowiek cały czas te granice przekracza. Natomiast co w pierwszej kolejności Stu Mittleman mówił, ucząc ludzi, czy przygotowując ich na przykład do, ma- do maratonu. Bardzo ważną rzeczą jest powolna rozgrzewka. Dlaczego powolna rozgrzewka? No, powolna rozgrzewka to jest nic innego jak troszeczkę rozpalenie ognia w, w Twoim organizmie, jeżeli chodzi o wykorzystanie tłuszczów. W przypadku Stu Mittlemana ta rozgrzewka mniej więcej była przewidziana na czas piętnaście dwadzieścia minut, kiedy to ten czas był odpowiedni, adekwatny do tego, żeby w, podnieść temperaturę ciała, no i uaktywnić powiedzmy tutaj wykorzystanie tkanki tłuszczowej czy tłuszczów, które masz w krwiobiegu, bo na przykład mężczyźni zdecydowanie lepiej wykorzystują tłuszcze w krwiobiegu i ten poziom tłuszczów, trójglicerydów w krwiobiegu jest zazwyczaj zdecydowanie wyższy, stąd też na przykład mężczyźni mają częściej problemy z chorobami miażdżycowymi. Wykorzystanie tego wszystkiego jako źródła paliwa, czyli potrzebne jest podniesienie temperatury ciała, pobudzenie krążenia po to, aby chociażby rozpadające się trójglicerydy mogły zostać przetransportowane do mitochondriów, czyli rozgrzewka to raz, powolna rozgrzewka.
Staraj się również nie stosować na przykład dużych ilości węglowodanów w trakcie przygotowań, ponieważ organizm no, delikatnie może się zacząć przestawiać. Więc stosujesz normalne, nazwijmy to niskowęglowodanowe czy keto odżywianie. Chociaż z tym keto jestem ostrożny, ponieważ wielu z Was ma już konkretne skojarzenia, jak powinno wyglądać keto, jak nie powinno wyglądać. No i w takim wypadku już przygotowujesz się do danego wydarzenia. Dalej, przechodząc powiedzmy do kolejnego aspektu, który jest bardzo ważny, pamiętaj o tym, że na diecie niskowęglowodanowej, kiedy chcesz, aby organizm sprawnie wykorzystywał tłuszcze, niesłychanie dużą rolę ma twoją, twoja wydolność tlenowa. I tutaj powiem Ci o tak zwanym metaborefleksie, czyli to, czyli powiedzmy dosyć niedawno ustanowionym pojęciu, które polega na tym, że w momencie, kiedy Twoja wydolność układu oddechowego postawi granicę, szczególnie na tłuszczach. Dlaczego szczególnie na tłuszczach? Ponieważ metabolizm tłuszczu wymaga większej ilości tlenu. Więc ten metaborefleks przychodzi zdecydowanie wcześniej. Jeżeli Twój układ oddechowy nie jest wytrenowany, automatycznie, uwaga, co się dzieje? Twój układ krążenia, wspierając Twój układ oddechowy, przekierowuje krew i tlen do e, mózgu i do mięśnia sercowego i do układu oddechowego. W zasadzie wspierając układ oddechowy, to wsparcie na poziomie układu krwionośnego będzie wynosiło od tam powiedzmy ośmiu do dwudziestu procent. W związku z tym tutaj mamy do czynienia właśnie z tym odcięciem. Jeżeli Twój układ oddechowy nie jest wytrenowany, to odcięcie, to pojęcie ściany będzie występowało znacznie wcześniej. Dlatego ten trening oddechowy jest ważny, szczególnie na diecie ketogenicznej. I to bardzo często powtarzam na przykład przy e, okazji prowadzenia takich szkoleń jak e, redukcja na keto czy keto masa, gdzie, czy nawet keto dla początkujących, gdzie ten trening oddechowy, będę cały czas podkreślał, jest niesłychanie ważny. Nawet z perspektywy ogólnie Twojego zdrowia, ale w przypadku wysiłku fizycznego ma to duże znaczenie, bo, no, Ty tą ścianę, ten metaborefleks przesuwasz znacznie dalej. Czyli odpowiednio wytrenowana wydolność tlenowa da Ci możliwość wytrwania znacznie dłużej w odniesieniu do funkcjonowania na tłuszczach. Dalej, kolejna sprawa, ładowanie węglowodanowe. No i tutaj tak, jeżeli wysiłek fizyczny trwa już powyżej godziny, zastanowiłbym się nad suplementowaniem węglowodanów. I teraz jakie węglowodany w tym momencie załadować? Na przykład w moim przypadku świetnie sprawdzały się odżywki typu gainer, ponieważ one mają odpowiednią ilość węglowodanów, która jest znacznie większa i dodatkowo mają również tłuszcze i białka. Dlaczego tłuszcze i białka bym również zastosował? Po pierwsze, węglowodany będą się wolniej rozkładały, To po pierwsze. Po drugie, tych aminokwasów zresztą się trochę przyda. No i skoro odżywiasz się i potrafisz wykorzystać tłuszcze, automatycznie tłuszcz wchodzi w rachubę. Teraz ilość węglowodanów, jaka tutaj e, powinna być, nie powinna być większa według mnie, z doświadczenia mogę Ci powiedzieć trzydzieści czterdzieści gramów węglowodanów. Teraz podanie węglowodanów po godzinie czasu też będzie powodowało, że Twój poziom kortyzolu będzie nieco obniżony, no bo jesteś w trakcie wysiłku fizycznego i automatycznie ten kortyzol będzie skakał, tak? A w przypadku na przykład, kiedy chcesz liczyć na przyrosty masy mięśniowej albo chcesz obniżyć spadki masy mięśniowej, no ten kortyzol dobrze by było, żebyśmy troszkę stłumili. W związku z tym te węglowodany w ilości trzydziestu do czterdziestu gramów, gdzie dodałbym, nie wiem, dziesięć gramów białka i pięć gramów tłuszczu. Jeżeli w odżywce czy w pożywieniu, które spożywasz w trakcie wysiłku, nie ma tłuszczu, zastosował na przykład M C T albo omega trzy. I w ten sposób zasiliłbym organizm. Dlaczego nie przekraczam tej ilości trzydziestu do czterdziestu gramów? No, jeżeli organizm odczyta to jako sygnał, że oto właśnie nadeszła pora jedzenia i przyszedł posiłek, no to będzie się ulatniać to jedzenie albo górą, albo i dołem, ponieważ mamy do czynienia z, z, ze sprzecznymi sygnałami, tak? Twój układ parasympatyczny mówi, no teraz jest czas na odpoczynek i trawienie, a twój układ sympatyczny mówi, no nie, teraz słuchaj, jesteśmy w trakcie stresu. W związku z tym pozbądźmy się tego wszystkiego, co wprowadziliśmy, tak? To jest takie zagadnienie dosyć bolesne, szczególnie w przypadku ultramaratończyków, w jaki sposób się odżywiać, jeżeli nie chcemy, aby <laughs> jedzenie zostawiane było po drodze, tak? Gdzie wyleci mi albo górą, albo dołem. Czyli zauważ, jakby reasumując i podsumowując to wszystko, wziąłbym pod uwagę trzy rzeczy. Pierwsza sprawa, odpowiednie oczywiście przygotowanie, odpowiednie odżywianie w trakcie i normalne odżywianie polegające na zwiększonej podaży tłuszczu. Węglowodany powiedzmy gdzieś tam w przedziale podaży do dwudziestu procent ogólnej podaży kalorycznej. Dalej, e, odpowiednio powolna rozgrzewka, która wkręci Cię na, na obroty, tak? Pobudzi krążenie. Szczególnie zauważ, bardzo ważne jest w przypadku, i tu wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, w przypadku utraty tkanki tłuszczowej bardzo ważne jest sprawne funkcjonowanie Twojego krążenia w obrębie tkanki tłuszczowej. E, dlaczego tak? No bo powiedzmy samo pobudzenie mm, e, trójglicerydów, które są w, przechowywane przez adypocyty, o niczym nie świadczy. One mogą być, powiedzmy, mogą, może dojść do rozpadu, ale w wyniku reestryfikacji, jeżeli krążenie jest na, na odpowiednim poziomie, one zostaną wchłonięte przez adypocyty ponownie, tak? W związku z tym tutaj to krążenie ma niesłychane znaczenie w ujęciu miejscowym. No i wcale nie głupim rozwiązaniem jest na przykład zastosowanie pasa, który będzie podwyższał temperaturę i pobudzał krążenie. Pasa, w, nie wiem, takiego izolacyjnego, który zakłada się w przypadku redukcji tkanki tłuszczowej, na przykład na brzuch.
Więc to jak najbardziej ma jakiś tam sens. Kolejny aspekt to Twoja wydolność, wydolność tlenowa, którą warto byłoby trenować, szczególnie jeżeli jesteś na diecie niskowęglowodanowej. Wiem, wiele osób sobie nie zdaje z tego sprawy i wiele osób, powiedzmy, słucha ludzi, którzy mówią, że jedyne co musisz zrobić, to zajadać się tłuszczami, ograniczyć węgle i jesteś super maszyną. Pamiętaj o tym, że na poziomie oddychania powstaje najwięcej energii. Na poziomie oddychania powstaje najwięcej energii. Jeżeli Twój układ oddechowy nie jest wytrenowany, zapomnij o wydolności. Nawet z tytułu zwiększonej podaży tłuszczów i obniżonej podaży węglowodanów. Więc to jest kolejna sprawa. Tak jak mówiłem, jeżeli chcesz się dowiedzieć co nieco więcej na temat wydolności, budowania wydolności tlenowej, zapraszam Cię na kanał Siła Spokoju Instytut Flow. Tam jest dosyć dużo i coraz więcej, i będzie coraz więcej, bo uważam, że to jest niesłychanie ważny aspekt. No i na samym końcu mikstura, którą przygotowujesz w postaci węglowodanów, trzydzieści czterdzieści gramów, e, węglowodany e, w miarę proste. E, tutaj bym potestował z różnymi źródłami, ponieważ to, co sprawdzi dla mnie, nie będzie do końca może optymalne dla Ciebie. Mieszane z niewielką ilością białka, mieszane z niewielką ilością tłuszczów, po to, aby rozkładało się to powoli, ale jednak, aby organizm nie odczytał to jako sygnału polegającego na tym, że właśnie wprowadzono posiłek i teraz trzeba to wszystko strawić i najlepiej odpocząć, no bo reakcja jest taka, jaka spotykana jest czasem na treningach, czyli ktoś przeje się przed treningiem i w trakcie treningu zwraca naturze, co od natury dostał, czyli jest tak zwany bełt, albo pójdzie to inną drogą w brutalny sposób, niezależnie od Twojej woli, bo organizm musi sobie z tym jakoś poradzić. Albo opróżni się, albo spowolnisz intensywność. Więc to bym powiedział, jest to kluczowe w odniesieniu do podtrzymania dobrej wydolności, dobrego tempa w trakcie długiego biegu, długiego wysiłku, nie wiem, sparingów i tak dalej, i tak dalej. To, co powiedziałem, samo uczucie, powiedzmy, smaku węglowodanów w ustach, tak, a zauważ, że węglowodany rozkładane są już w ustach, będzie wysyłało organizm informację zwrotną, że masz wystarczające zasoby energetyczne. Stąd też na przykład pracując z ciężarowcami czy z zawodnikami sportów walki stosuję powiedzmy suplementowanie węglowodanów na przykład przed bojem czy przed walką, po to, aby w ustach mózg odpowiednio rozczytał te sygnały, no i dał dalej informację zwrotną, że oto jest dobry moment, żeby czynić na przykład swój osobisty rekord, który masz zamiar zrobić, czy to na zawodach, czy podczas biegu, czy w trakcie walki. Więc tak bym to mniej więcej rozegrał.
Zauważ, jest to zagadnienie, które no przede wszystkim wymaga praktycznego podejścia, a tego podejścia uczyłem się od takich osób jak chociażby Stu Mittelman czy Zach Bitter. Zach Bitter, osoba, która pobiła rekord na dystansie biegu stumilowego albo na biegu, w biegu dwunastogodzinnym, który, tak jak sam mówi, na samej diecie keto raczej szału nie było, natomiast po odpowiedniej suplementacji węglowodanów w odpowiednich momentach faktycznie pobił rekord świata. W związku z tym życzę Ci oczywiście Twojego osobistego rekordu świata, świetnej wydolności, pamiętaj, składającej się z odpowiedniego odżywiania, ale też odpowiedniej wydolności tlenowej. Zachęcam Cię do tego treningu. Wiem, znowu dokładam kolejny element, ale jeżeli mam być wiarygodny i jeżeli mam być sobą, mówię o rzeczach, które w moich, moim przekonaniu są naprawdę ważne. Zatem dziękuję Ci za uwagę, dziękuję Ci za poświęcony czas. Mam nadzieję, że z tego odcinka wyniosłeś co nieco dla siebie. Ja tymczasem Cię serdecznie pozdrawiam, zapraszam do zadawania pytań i komentowania, ponieważ tak jak widzisz, troszeczkę ograniczyłem aktywność na tym kanale, na drugim kanale tą aktywność troszeczkę wyeksponowałem bardziej. No bo tak jak powiedziałem, chcę przekazywać Ci praktyczne informacje co do gotowania. Być może na tym kanale będzie to obecne, ponieważ poszukuję osób, które mogłyby mnie wspomóc, aby tworzyły treści dla Ciebie. Ja z gotowaniem, no powiedzmy, nie będę się już tym zajmował. Chcę Ci dostarczać kompletu informacji i stworzyć holistyczny model, który pozwoli Ci zbudować naprawdę do, dobrą, być może ponadprzeciętną i wyśmienitą wydolność psychofizyczną, czego oczywiście, jak wiesz, z całego, z całego serca Ci życzę, serdecznie Cię pozdrawiając i zapraszając do kolejnego odcinka. Trzymaj się, cześć.